No witam, dokręcam końcówkę właśnie yy, tych światełek L E D. Już zaraz je łączymy. O, tak to wygląda. Spójrzcie sobie. O, tak to wygląda, nie? Oświetlenie silnika, no, no jest, jest tam jakieś. O, o, coś tam widać. No, tak to wygląda. No. Tutaj sobie mamy wyłączniczek koło akumulatora, co mówiłem w poprzednim. No. O, tu ciach, nie ma nic. Ciach jest, no. I nasza ukochana lampka. A, patrzcie, jak świeci. Widzicie to? Widzicie, co idzie ze strzykawki zrobić? No, i tą lampkę sobie na przykład wkładam tutaj, nie? No, i ona tam sobie jest, nie? I jak wszystko gasimy, o, wszystko gasi, nie? A lampka jest przydatna, bo można sobie tu poświecić, tu, tu, wszędzie, nie? Jest wodoszczelna, no i bardzo tanim kosztem zrobiona. Dobra, trzymajcie się. Właśnie to chciałem wam pokazać, nie? No. Na razie.